Finlandia i Szwecja oficjalnie złożyły wnioski o dołączenie do NATO. Finlandia i Szwecja złożyły wniosek o dołączenie do NATO. Finlandia i Szwecja złożyły oficjalne wnioski o dołączenie do Sojuszu Północnoatlantyckiego. Poinformował o tym w środę sekretarz generalny Sojuszu Jens Stoltenberg. Wnioski przekazali mu ambasadorzy obu krajów w głównej siedzibie NATO w Brukseli. We wtorek o zamiarze wspólnego złożenia wniosku o wstąpienie do układu poinformowali w Sztokholmie premier Szwecji Magdalena Andersson oraz prezydent Finlandii Sauli Niinistö. Agencje komentują, że decyzja o dołączeniu do NATO tych dwóch północnoeuropejskich krajów jest związana z obawami dotyczącymi bezpieczeństwa w związku z inwazją Rosji na Ukrainę. Wniosek ma teraz zostać rozpatrzony przez trzydzieści krajów członkowskich sojuszu. Proces ten może zająć około dwóch tygodni, jednak cały proces akcesyjny zwykle trwa do roku, wyjaśnia agencja Reutersa. Szwecja i Finlandia złożą wspólnie wniosek o wstąpienie do NATO w środę, poinformowali we wtorek w Sztokholmie premier Szwecji Magdalena Andersson oraz prezydent Finlandii Sauli Niinistö. Członkostwo w NATO wzmocni bezpieczeństwo Szwecji, ale także regionu Morza Bałtyckiego, a to, że aplikujemy razem z Finlandią, oznacza, że możemy przyczynić się do bezpieczeństwa w Europie Północnej, podkreśliła Andersson. Niinistö dodał, że dzięki NATO państwa nordyckie staną się bezpieczniejsze. Będzie wyróżniać nas nie tylko demokracja, dobrobyt i poszanowanie praw człowieka, ale też bezpieczeństwo, zaznaczył. Prezydent Finlandii, powstanie nowy nordycki blok. Niinistö oraz Andersson wyrazili przekonanie, że dzięki dołączeniu ich krajów do NATO w organizacji, powstanie nowy nordycki blok. Prezydent Finlandii przypomniał, że Rosja straszyła reakcją, jeśli Finlandia i Szwecja będą starały się o wejście do NATO. Teraz wygląda na to, że tak się nie stanie, choć nie można wykluczyć zagrożeń hybrydowych, podkreślił Niinistö. Nawiązał do swojej wcześniejszej rozmowy telefonicznej z prezydentem Rosji Władimirem Putinem, który według Niinistö przyjął wiadomość o fińskich planach chłodno i ze spokojem. Proces decyzyjny w sprawie wstąpienia Finlandii do NATO nazwał triumfem demokracji.